Krótka historia o tym, jak ukręciłem śrubę w pedale i prawie nie zdążyłem na samolot. Ale od początku, żeby przelecieć się ze swoim rowerem gdziekolwiek, trzeba wykonać kilka ważnych czynności, a jedną z nich jest odkręcenie pedału. Każdy z Was miał tak pewnie przynajmniej raz w życiu, że przy rozkręcaniu czegoś większość śrub poszła gładko, a jedna za chulia nie chciała się odkręcić. Ja tak właśnie miałem, aż ją ukręciłem. Powiem tak, dwa serwisy rowerowe i dwóch mechaników samochodowych tematu nie ogarnęło, ale ostatnia deska ratunku w postaci serwisanta rowerowego w moim rodzimym mieście okazała się podołać śrubie i historia zakończyła się szczęśliwie. A przy okazji kupiłem sobie dwa nowe pedały, które to od razu udały się w podróż z resztą części, które po złożeniu w jedną całość stanowią rower szosowy, którym to można przemierzać takie na przykład trasy rowerowe. Dzięki takim boksom na rower możecie bezpiecznie teleportować się gdziekolwiek wasza dusza zapragnie. Nas akurat zapragnęła przenieść tam, gdzie w połowie października w krótkim rękawku i krótkich spodenkach można swobodnie nabijać kilometry. Taki sobie w tym roku sprawiłem prezent urodzinowy.